Ten wiersz ma swoją historię sprzed wielu lat. Gdy chodziłem do szpitala w odwiedziny do bliskiej mi osoby, na sali leżeli inni chorzy, a przy ich łóżkach siedziały rodziny. Moją uwagę zwrócił chłopiec, odwiedzający ojca prawie w moim wieku. Stan jego zdrowia był ciężki, cały obandażowany i nieczęsto się poruszał. Chłopiec trzymał go za rękę, a całe jego ciało krzyczało, lecz nie płakał. Nie wiem, jak się potoczyły dalsze losy chłopca i ojca. Mam nadzieję, że ojciec wyzdrowiał i są teraz razem. Obraz ten powrócił do mnie po wielu latach i zastanowiłem się, co ja bym myślał na miejscu tego chłopca, co czuł i czy bym był tak mocny w sobie, by nie płakać. Tato, tato, czy będę tyle umiał jak ty? Tato, chcę już być dorosły. Tato, nie odchodź, zostań dziś. Tyle jeszcze jest pytań do ciebie. Czy jak człowiek się boi, jest gorszy? Czy gdy zazdrości, to ma złe myśli? Czy nosić brodę jest w modzie? Czy pić wodę z butelki wypada? Tak bardzo chciałbym być dorosły, dosięgać gałęzi, sosny, tworzyć wielkie budowle, odkrywać gwiazdy, lądy. Powiedz, komu o tym chwalić się będę, gdy odejdziesz na zawsze? Kocham Ciebie, choć o tym nie wiesz, gdyż trudno jest to wypowiedzieć w świecie cieni i chłodu. Trzymam dłoń w dłoni Twojej, a Ty mnie nie widzisz, tylko czujesz. Drganie, niepewność kolejnych dni.
Tato, miałem klasówkę z fizyki. Tato, strzeliłem gola. Tato, poznałem koleżankę na przerwie. Tyle bym chciał tobie powiedzieć. Może zdążę choć częścią się podzielić. Śpij dobrze.